Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj plecak Whistler 35 firmy WISPORT. Jest to plecak wykonany z kordury. Jego waga to 1600 gram, 35 litrów pojemności. Jest to kolor RAL 7013. Generalnie powiem Państwu szczerze, jeżeli chodzi o ten kolorek i będzie on teraz, zostanie sam RAL, bo kiedyś była jeszcze Olive Drab, była to oliwka brązowa, która była bardzo podobna do tego kolorku, różniła się delikatnie brązowym odcieniem do tego plecaczka. Teraz już został tylko ten jeden, tamten jest już powoli wycofywany z produkcji, dlatego mówię, to jest oryginalny RAL 7013. Teraz pokażemy, jak on wygląda, a w najbliższym czasie postaramy się pokazać inne kolorki w kamuflażu, czarne, grafitowe, takie jak są normalnie dostępne. Plecak prezentuje się mniej więcej tak od przodu. Tutaj mamy jego bok, tył i jeszcze jeden bok. Zacznijmy od tyłu. Z tyłu mamy system nośny. Jeszcze powiem to, co mówię przy każdym wideopokazie. Jeżeli chodzi o wszystkie dane techniczne tego plecaka, informacje o szelkach, klamerkach, materiale znajdą Państwo na stronie producenta, na naszej stronie wpisując Whistler 35 lub ewentualnie klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają. Tam skieruję Państwa bezpośrednio do opisu tego filmu i oczywiście oferty cenowej naszego sklepu. Więc powoli możemy zacząć pokazywać, jak ten plecak wygląda. Tak jak widać z tyłu system nośny. Tutaj mamy ramionczka tego plecaka, jak widać są przeszyte specjalnie taśmą i to podwójnie z dwóch stron, od środka również. Jest to rzecz, no, że tak powiem, brzydziej nie do zajechania. Są to rzeczy, o które najczęściej ludzie się pytają, jak z tymi ramionczkami tutaj, czy się nie urywają, czy są gwarancje. Powiem szczerze, nie mieliśmy jeszcze ani jednej, a współpracujemy już bardzo długo z firmą WISPORT. Nie mieliśmy żadnej reklamacji na urwane ramionczka. Generalnie jeżeli chodzi o same właśnie takie rzeczy materiałowe, nie zdarzają się reklamacje na takie rzeczy. Prędzej pęknie nam plasticzek, który, no wiadomo, plastik się starzeje po 4-5 sezonach, może gdzieś tam nam pęknąć. Takie reklamacje na szycie czy materiał bardzo rzadko się jakiekolwiek pojawiają. Tutaj mamy jeszcze pas biodrowy. Pas biodrowy, jak widać, jest podszywany takim siateczkowym materiałem. W środku jest taka pianka, do której nie nasiąka woda. Pas biodrowy jest oczywiście wypinany. Nie wiem, czy tutaj słychać. W środku jest rzep, można sobie wypiąć ten plecak bez tego nosić. Jest to duży plecak, ale można sobie wypiąć ten pas i bez niego nosić. Nie jest to jakiś duży problem, bo przy dużych plecakach też te pasy są wypinane, ale niestety, no wiadomo, przy dużym, ciężkim plecaku warto brać sobie połowę ciężaru na biodra, nie wszystko na plecy. Tutaj no, możemy ewentualnie skorzystać z takiego rozwiązania.
Z boku tego plecaka mamy tutaj system do podczepiania kieszeni bocznych plus ściągacze. Jak wiadomo, kieszenie boczne trzeba sobie dokupić osobno. Są dostępne w naszym sklepie. Wygląda to mniej więcej tak. Kieszenie też można zobaczyć na naszym innym wideopokazie, akurat do innego plecaczka, albo do Sparrowa 30, ale są to mniej więcej te same kieszenie, są ciut większe do tego Whistlera, ale mniej więcej wyglądają tak samo. Dodatkowo tutaj mamy taką kieszonkę, na przykład na jakąś butelkę. Z jednej i z drugiej strony plecak wygląda tak samo. Tutaj mamy też tą kieszonkę. Przejdźmy do przodu. Z przodu plecak prezentuje się mniej więcej tak. Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, zacznijmy jeszcze od dołu. Tutaj w tym plecaku, mimo że to jest mały plecak i rzadko się zdarza, żeby któreś takie małe plecaki miały dodatkowo pokrowiec przeciwdeszczowy. Akurat Whistler jest najbardziej takim wypasionym małym plecakiem do 40 litrów. Ma ten pokrowiec w zestawie. Tutaj jak widać mamy różne systemy do podczepienia różnych akcesoriów. Odepniemy sobie tą kieszeń. Jest to plecak wykonany z kordury 1000, więc jest ona dosyć sztywna, ale też i dosyć bardzo wytrzymała. Tutaj jak widać mamy taką zwykłą kieszonkę przednią, dodatkowo tutaj taką mniejszą kieszonkę na jakieś dokumenty, klucze, coś co jest w środku, mało dostępne. Zamykamy sobie tą kieszonkę. Przejdźmy do komory głównej. Żeby dostać się do komory głównej, najlepiej odpiąć sobie te ściągacze, jak i te przednie, jak i te boczne. Całość sobie odpinamy. Całość jest odpinana do wysokości tych kieszeni tutaj. W środku mamy śpiworek, który jest wypełnieniem standardowym w naszych wideopokazach. I w środku prezentuje się nam ta komora główna mniej więcej tak. Jak widać, dosyć szerokie dno. Tam jest przynajmniej 20-25 cm, że tak powiem, szerokości tego dna. To nam daje pojemność tego plecaka 35 litrów. Z tyłu na ściance nie ma żadnych dodatkowych kieszeni, chociaż na samej górze, przepraszam, wprowadziłem błąd, na samej górze jest taka kieszonka. Jest to płaska taka mała kieszonka na zamek. Możemy tu sobie coś ważnego wsadzić. I na drugiej stronie tej klapy mamy jeszcze takie kieszonki wewnętrzne. Jedna jest głęboka do samego spodu, jak widać, a druga mniejsza, na przykład na jakieś klucze. Chociaż też jest dosyć głęboka, jak widać, nie jest małą kieszenią. Można tu śmiało pół ręki wsadzić.
Wszystko łatwo się zapina, trwa to parę sekund. Tak jak mówiłem, jest to plecak akurat Whistler jest wykonany z tej najgrubszej kordury, z tej, której wykonane są te największe plecaki, czyli z kordury 1000, więc jest on dosyć sztywny. Więc te zamki, no niestety trzeba czasami użyć dwóch rąk. Sobie wszystko zapinamy, trwa to dosłownie parę sekund. Plecak możemy tak sobie ściągnąć, zapakować, że zajmują dwa razy mniej miejsca niż, że tak powiem, nawet taki pusty, nadmuchany powietrzem. I plecak jest gotowy do noszenia. Dziękuję Państwu za uwagę serdecznie. Zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów. Jak już mówiłem, postaramy się w najbliższym czasie, aby Whistler był w każdym kolorze, żeby można było sobie kolorek obejrzeć, nie tylko tego Rala, ale też w oliwce zielonej, czarny, grafitowy. Oczywiście też w kamuflażach występują Whistlery, bo jest to plecak militarno-survivalowy. No i oczywiście zapraszam na naszą stronę www.kupujesz.pl, gdzie można sobie przejrzeć ofertę cenową, ewentualnie zdecydować się na zakup. Dziękuję i pozdrawiam.